Friz. A właściwie to Karol Wiśniewski, jest założycielem najpopularniejszej ekipy w internecie Ekipa. Karol razem z ekipą wyjechali do Dubaju. Tam surfowali na deskach. Deska. Deski pozyskujemy z drzew. Drzewo. Drzewa rosną w lasach. Wiecie, co jeszcze rośnie w lasach? Macie rację. Borowik jadalny. Borowik jest grzybem. Na grzyba obciął się Friz, używając miski i maszynki elektrycznej. Ło, ale zbieg okoliczności. Okoliczności zawiera słowo liczność. Liczyć. Liczyć można na siebie. Na siebie liczył Mikser, kiedy opuścił ekipę. Przypadek? Nie sądzę. Illuminati musiało to wszystko zaplanować tak, abyśmy myśleli, że tak miało być. Ale idźmy dalej. Ekipa wypuściła lody papierki, po lodach ludzie sprzedawali po kilka tysięcy złoty złoty złoto złoto.
Złoto żółte, tak jak się.
Siki siki mają cztery litery, złoto ma pięć liter, cztery plus pięć równa się dziewięć, pierwiastek z dziewięć równa się trzy, trójkąt ma trzy boki, Illuminati jest w kształcie trójkąta. Friz równa się Illuminati confirm.